Czy ja wiem, panie Jacku? Stolnik zamyślił się. Trochę racji jest w twoich słowach, bo bitwa, w której brało udział grubo ponad 200 tysięcy żołnierzy, na pewno zasługuje na miano epokowej. I to przecież nie byli byle jacy żołnierze. Z naszej strony najlepsze pułki, niemiecka piechota, husaria, ba! Samych pospolitaków przybyło ponad 30 tysięcy. Kwiat szlachty, powiadam wać panu. Z kolei Tatarzy wystawili najbieglejszych wojowników, jakich chan na całym Krymie mógł znaleźć, a kozacy najdoświadczeńsze swoje pułki. Samych armat miał Chmielnicki ze 150, jak potem naliczono. Ligenza zaśmiał się. Wiemy to przecież dobrze, bo albo zniszczyliśmy je, albo zabrali mu wszystkie co do jednej. A dlaczego, waćpan, powiedziałeś, czy ja wiem? Co takiego, panie Zarębo? Odniosłem wrażenie, że powątpiewasz, czy było szczęściem wziąć udział w tak wielkiej bitwie, odpowiedział podstarości. Och, nie chodzi mi, że wielka, czy że właśnie ta, ale w ogóle o bitwy i wojny. Tyle krwi, panie Jacku, tyle krwi. Zasmucony stolnik przymknął oczy. Ostatniego dnia pod Beresteczkiem. Pamiętny to był dzień. Tak, 10 lipca. Jak dziś pamiętam. A więc ostatniego dnia, kiedy poszliśmy do ataku, to ze 30 tysięcy kozaków żeśmy narżnęli. Niektórzy mówią nawet, że więcej. Sami sobie byli winni, nielitościwie stwierdził Zaręba. Czemu przeciw królowi, ojcu i matce, ojczyźnie się buntowali? Przecież kozacy dobrych chrześcijan sprzedawali w tatarską niewolę i to własną ludność, ruską. I przecież nie tylko szlachtę mordowali, ale chłopów, mieszczan, Żydów, Ormian, wszystkich. Jak dzikie bestie owładnięte szałem niszczenia. Jakby to była wroga ziemia, a nie ich własna, na której żyli i której winni byli uszanowanie i miłość. Proszę, proszę, to ja kozackie bunty tłumiłem, a waszmość mi o tym opowiadasz, jakbyś sam tam był, a nie ja, rzekł rozpogodzony stolnik. Serdecznie polecam książkę Jacka Piekary Szubienicznik. Myślę, że jest to niezwykła mieszanka fascynującego kryminału, opowieści historycznej I wszyscy miłośnicy zarówno powieści przygodowych, jak i kryminalnych będą bardzo ukontentowani. A, w tą stronę się trzyma, okej.